Dzień dobry, jesteśmy na rynku w Oliwie. To jest pierwszy rynek, którym zajmowaliśmy się w ramach strategii regeneracji targowisk na rynek. To jest rynek, który działa od 30 lat w tym miejscu i niestety w ostatnich latach zaczął troszeczkę podupadać. I w ramach naszego projektu rozpoczęliśmy współpracę z państwem, których tutaj wszyscy widzimy i którzy pracują tutaj od tych 30 lat. Współpracowaliśmy z kupcami, rozmawialiśmy z klientami i szukaliśmy najlepszego sposobu na to, by to miejsce ożywić. Efektem tego jest projekt, który rzeczywiście bardzo dobrze wpłynął na otoczenie, ożywił to miejsce, jest tutaj o wiele więcej klientów, mamy nowych sprzedawców i wszystko zaczęło działać.
Politechnika odpowiadała za zmiany przestrzenne tutaj na rynku. Wykonaliśmy je etapowo. Najpierw uporządkowaliśmy przestrzeń, potem zrobiliśmy remont posadzki. W posadzce zaproponowaliśmy moduł 3 na 3 metry, tak żeby sprzedawcy wiedzieli, gdzie mogą stanąć, gdzie mogą sprzedawać. A potem zaproponowaliśmy tutaj małą architekturę, jak wiata magazynowo-śmietnikowa, stoliczki, siedziska i przestrzeń nabrała zupełnie innego charakteru. Musimy tylko pamiętać o tym, że modernizacja i remont to nie jest wystarczająca aktywność na rynku, żeby ożywić tą przestrzeń.
Rynek w Oliwie od lat funkcjonował w świadomości mieszkańców jako miejsce, gdzie odbywa się targ. Nigdy nie zaistniał jako marka, czyli zbiór symboli i wartości, z którymi mogliby identyfikować się mieszkańcy i które mogłyby być nośnikiem ich rynkowych historii. Celem działań projektowych było stworzenie wizerunku rynku w Oliwie, który w naturalny i uczciwy sposób oddawałby charakter tego miejsca.
Projekt identyfikacji wizualnej objął znak główny całego przedsięwzięcia, rynek w Oliwie, kolorystykę, główne motywy graficzne, klucz wizualny, szyldy oraz identyfikację poszczególnych wydarzeń, które odbywają się na rynku w Oliwie.